No i Szostak, bardzo dobry początek także Potasznika, ale już w tej chwili nieco się zagubił przy wejściu w ten wiraż i przy wyjściu na prostą. Teraz jednak próbuje to naprawić, wymija w tej chwili Teska, tu atakuje kapitalnie Kacper Grzelak. Grzelak w tej chwili wychodzi na pierwszą pozycję i tak się przetasowali młodzieżowcy obu drużyn, że mamy w tej chwili remis, ale to jeszcze nie koniec rywalizacji, szczególnie o pierwsze miejsce Grzelak z Szostakiem. Na trzecim miejscu jest Potasznik, zamyka Kacper Teska stawkę. Jeżeli coś się tu wydarzy, to najprawdopodobniej właśnie na pozycjach jeden dwa, ale Kacper Grzelak, jak mówiłem, po tym fatalnym występie w Rybniku wziął sobie to wszystko do serca i rzeczywiście kapitalnie powalczył na przeciwległej prostej pierwszego okrążenia. Uwaga, nie odpuszcza jeszcze Sebastian Szostak ani na moment, cały czas czai się obok zawodnika klubu poznańskich Skorpionów. Ostatni wiraż za chwilę, napędza się jeszcze Sebastian Szostak, ale już jednak nie da rady, a więc tak jak i w pierwszym biegu ostatecznie skończyło się wynikiem remisowym. Rozpoczynamy walkę o kolejny komplet punktów i tutaj tym razem Czugunow dobrze, ale jeszcze lepiej Szlauderbach. Szlauderbach jest na razie przed nim, Czugunow atakuje, idzie na całość, Szlauderbach jednak nie odpuścił. Matias Nielsen skorzystał, niesamowite sceny na torze, na pięć do jednego w tej chwili jadą zawodnicy gości. Rzeczywiście wielkie problemy mają z dopasowaniem się do tej nawierzchni, tej nieco spowolnionej, jak mówiłeś, zawodnicy Arged Malesy. Czugunow szuka prędkości, szuka tutaj odpowiedniego napędu, ale na razie Nielsen przed Szlauderbachem. Szlauderbach z tą dwójką, którą w tej chwili ma, powoduje, że jest szansa na to, by znów w biegu z jego udziałem podwójnie wygrali goście. Teraz Czugunow poszedł na całość, atakuje Szlauderbacha i być może to jest decydujący moment, ale Szlauderbach po szerokiej jednak odparł ten atak i już ostatnie okrążenie. Szymon Szlauderbach dwa razy będzie partycypował w wyścigach, w których jego drużyna wygrywa pięć jeden i to jest także niesamowita, istotna wartość. Jeszcze atak Czugunowa. Czugunow napędza się, ale zabrakło znowu.
Chcieli się wstrzelić wszyscy, ale start chyba dla gospodarzy. Mówię chyba, bo tu jest bardzo niespokojnie. Musielak na prowadzeniu, napędza się Douglas. Douglas nie ma miejsca przy bandzie z krawężnika, będzie atakował Łoktajew. Nie mieli tam miejsca za bardzo dla siebie goście. Trzy trzy, z tyłu jedzie Gleb Czugunow. Uwaga, atak Łoktajewa, ciasno! Jeszcze Czugunow, Łoktajew na prowadzeniu. Co tu się dzieje? Goście teraz po szerokiej, Douglas próbuje objechać Musielaka i co?
pięć jeden, pięć jeden dla P S Ż-u, no to jest niemożliwe, no przecież chwilę temu się wydawało, że to Ostrovia będzie miała nie trzy trzy, cztery dwa, może pięć jeden nawet na własną korzyść, kiedy do Musielaka dojechał Czugunow, a teraz tego nie ma, teraz jest cisza, milczy Ostrów i tylko jest jedno miejsce, gdzie jest wrzawa, gdzie jest gwar, to jest trybuna gości, to jest trybuna tych, którzy przyjechali z Poznania. O, bo Orzechowa Osada biegiem trzynastym rządzi i włada i wygrywa podwójnie trzydzieści siedem czterdzieści jeden. Kto ze startu? Chyba goście, został trochę Musielak, ale schodzi do wewnętrznej ciasno. Tam uwaga, P S G leży Musielak. Będzie powtórka jeszcze chwila. Jeszcze będziemy obserwować powtórki na pewno od szczytu tego pierwszego łuku.
Jak to wyglądało tutaj? Musielak idący swoim torem, próbujący zejść także ciasno blokowany i w tej sytuacji nie miał miejsca. Zawodnik w kasku niebieskim pada na tor. On właściwie wyhamował, by nie runąć na swojego przeciwnika i to był taki manewr mający spowodować, by ten crash nie miał jeszcze większego wymiaru.
Taśma w górę, a więc Łoktajew bardzo dobrze. Holder po szerokiej się napędza, nie ma tam za bardzo miejsca dla Nielsena, cztery do dwóch, ale uwaga, Holder leci. Holder dzisiaj jest naprawdę silnym punktem gospodarzy, naprawdę i wielu może zawodzić, ale Chris Holder jest chyba najrówniejszym z zawodników Ostrowi w tym sezonie. Kolejny mecz z dwucyfrówką Australijczyka się gdzieś tam możemy już spodziewać, bo jest na prowadzeniu, bo leci po te trzy punkty, bo błyskawicznie zbudował potężną przewagę nad parą gości i nic nie wskazuje na to, żeby ta sytuacja miała się zmienić. Leci, robi swoje po prostu Chris i w tym biegu, i w tym spotkaniu, a to, że zabrakło punktów kolegów, no to cóż on może poradzić. Zerknął za plecy, gdzie ci koledzy, zerk-, rywale z, z toru zerknął na sprzęt na jednym kole teraz e, przeciwległa prosta w podziękowaniu jeszcze za doping e, kibicom gospodarzy. Wygrywa ten bieg Chris Holder przed Matiasem Nielsenem i e, Saszką Łoktajewem. Trzy trzy, czterdzieści trzy do czterdziestu siedmiu. Sensacja w Ostrowie. Drodzy Państwo, wielka sensacja w Ostrowie stała się faktem. ARGED Malesa Ostrów Wielkopolski przegrywa u siebie z Poznaniem i pierwszy raz w tym sezonie czterdzieści trzy do czterdziestu siedmiu.
Pierwszy raz w historii.
E, Orzechowa Osada P S Ż Poznań na wyjeździe triumfuje.